Na wolności. Bez tabu o readaptacji. Seria podcastów Fundacji Pomost.
Witam serdecznie. Jest dzisiaj z nami pani Alina Nowak, radna Sejmiku Województwa Śląskiego. Bardzo dziękujemy pani Alino za przyjęcie zaproszenia i za, za to, że pani chce odpowiedzieć na kilka pytań naszych.
Bardzo dziękuję. Ja bardzo dziękuję za zaproszenie, za to, że możemy się tu spotkać i porozmawiać o tak ważnych, myślę, dla nas wszystkich działaniach, które są realizowane w ramach Fundacji Pomost.
Społeczny Ośrodek Readaptacji w dużej mierze istnieje dzięki Pani wsparciu i współpracy. Ciekawi nas, co Panią przekonało do tej inicjatywy.
Przekonał mnie tutaj do tego założyciel Fundacji Pomost i to, co zaczęło się dziać tu właśnie w tym ośrodku. Uważam, że bardzo ważne jest to wsparcie kompleksowe, które jest udzielane dla osób, które opuszczają zakłady karne, areszty śledcze. Te działania były dotychczas realizowane, natomiast tak naprawdę brakowało im takiej koordynacji. Jak podchodziliśmy do tego projektu, to wyglądało to na takiej zasadzie, że każda instytucja w naszym mieście, w Zabrzu, realizowała te projekty samodzielnie. Nie było czegoś takiego jak wspólne działania i współpraca, żeby wzmocnić siłę tego przekazu, tych działań i żeby w pierwszej kolejności pomóc tym osobom, które opuszczają zakłady karne. Myślę, że ta koordynacja spowodowała zdecydowanie lepsze efekty, większe zaangażowanie osób z różnych instytucji. Tutaj mówię o Ośrodku Pomocy Rodzinie, tutaj mówię o instytucjach rynku pracy, mówię o organizacjach pozarządowych, o tych wszystkich działaniach, które były realizowane, natomiast nie było tej koordynacji. To, co powstało również, to myślę, że to, że ludzie w ramach tego konkretnego projektu poznali się, nawiązali współpracę i dzisiaj widzimy, że tutaj w mieście Zabrzu ta współpraca tych instytucji, tych podmiotów świetnie się układa i to, myślę, w dużej mierze jest zasługa właśnie tego projektu.
Pani Alino, e, przez wiele lat pracowała Pani także jako dyrektor Urzędu Pracy w Zabrzu. E, jak z perspektywy tego doświadczenia mm, ocenia Pani istotność przywracania byłych więźniów na rynek pracy?
Myślę, że to z perspektywy instytucji rynku pracy, czy powiatowych urzędów pracy, czy instytucji organizujących różnego rodzaju projekty jest bardzo cenne działanie. Pamiętam, jak stopa bezrobocia była w Zabrzu na poziomie ponad dwudziestu procent, jak bardzo trudno było znaleźć pracę tym osobom, które są po odbyciu kary pozbawienia wolności. To było bardzo trudne, aby pomóc takim osobom w zakresie ich aktywizacji. Na przestrzeni lat sytuacja na rynku pracy bardzo się zmieniła. Dzisiaj już ta stopa bezrobocia jest zdecydowanie niższa, natomiast jest część przedsiębiorców, który, którzy obawiają się przed zatrudnieniem osób po odbyciu kary pozbawienia wolności i myślę, że działania w ramach tego ośrodka, to co tu jest prowadzone, realizowane, pomaga tym osobom odnaleźć się na rynku pracy, uczy odwagi. Te osoby tutaj mogą zdobywać nowe kwalifikacje, stają się bardziej ufne wobec tego pracodawcy, bo z rozmów z tymi osobami wynika, że nawet jeżeli podejmowały zatrudnienie, to to, co było bardzo trudne tutaj, to utrzymanie tego zatrudnienia. A właśnie tutaj, w tym miejscu, w ramach tego projektu jest możliwość tego, żeby skorzystać z porad, porady psychologa, porady doradcy zawodowego, co zrobić, żeby to zatrudnienie utrzymać, żeby to zatrudnienie było stabilne. Wszystkich pracodawców będę zachęcała do tego, żeby dawać szansę, bo to są świetni fachowcy, bo to są ludzie tacy sami jak, jak my wszyscy. Czasami w życiu człowieka tak się podzieje, że coś się nie uda, coś się złego wydarzy, natomiast każdy zasługuje na kolejną szansę i myślę, że właśnie ten ośrodek jest takim ośrodkiem kolejnej szansy dla tych wszystkich osób. Uczy powrotu do, do normalności, do normalnego życia. Myślę, że też ten czas pandemii, bo tak mi się skojarzyło, był takim czasem izolacji. I jak porównamy ten czas izolacji do tego czasu izolacji, w którym osoby odbywają karę pozbawienia wolności, myślę, że dzisiaj wszyscy powinniśmy uczyć się i pracować nad tym, jak wrócić do tej normalnej relacji, do tych kontaktów, do tej rzeczywistości. Wielu pracodawców przekonało się do tego, że te osoby to, tak jak powiedziałam, świetnie wykwalifikowani pracownicy i myślę lojalni pracownicy, co też jest bardzo, bardzo ważne.
Jako Fundacja Pomost i Fundacja Synergium z Lublina e, powołaliśmy Instytut Readaptacji i jeszcze w tym roku uruchamiamy studia podyplomowe w kierunku specjalisty readaptacji. Jak Pani uważa, na ile jest zapotrzebowanie na, tego, na tego typu wiedzę i kwalifikacje oraz do jakich grup zawodowych mogłaby być kierowana ta, taka specjalizacja?
Jestem przekonana, że te studia podyplomowe to nie tylko praca z osobami, które zakończyły czy, czy są po odbyciu kary pozbawienia wolności, ale myślę, że te rozwiązania można stosować również wo-, wo-, wobec innych grup, tych grup w szczególnej sytuacji. Mówię tutaj o osobach bezdomnych, mówię O osobach, które przez wiele lat pozostawały w bierności zawodowej. Tu są takie rozwiązania, które naprawdę skutecznie pozwalają na to, żeby przywrócić takie osoby do społeczeństwa, do życia. Natomiast my musimy mieć też świetnie przygotowaną kadrę. Te studia pozwolą się tym osobom wyedukować w taki sposób, aby mogły tym osobom pomagać w sposób systemowy, w sposób ciągły i jestem przekonana, że będą się cieszyły dużym zainteresowaniem.
Pani Alino, bardzo dziękujemy, że zechciała Pani odpowiedzieć na nasze pytania i dziękujemy za wsparcie, jakie od Pani zawsze y, otrzymujemy i na które możemy liczyć.
Dziękujemy.
To ja bardzo dziękuję za możliwość spotkania, za możliwość tej, tej rozmowy i, i jestem pod wrażeniem waszej działalności, tego, co tu się dzieje. Bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy pięknie.